Wstałem wygięty jak żaba. Teraz, kurwa, wczoraj, dzisiaj płonęła trawa. I powiemy tak. Pierdolić cały system i ten cały rap. Próbujemy pobić rekord świata. Eminem Godzilla. Może się uda, może nie. Zaraz zobaczymy. Na freestylu będzie na pewno ciężko. Dobra. Na freestylu pewnie będzie ciężko, bo kurwa wczoraj byłem z jedną bletką. Bledka mi się rozerwała i się cała porozpierdalała. No niestety, Klaudia przyjechała. <laughs> Ale co zrobiła? No kurwa w strzelcach powysiadała i taka kurwa, to jest pełen spontan, pełna kurwa gadka nawika. A nie pobije za chuja. Ty czekaj, wiesz czym pobije? Mam na bandzie, bandzie. Pa, z tym może. Mam. Mam na bandzie. Kurwa. <laughs> Nie mogę się wyjmać pod nim. Mam na bandzie Jumanji, czuję się jak Salaski, zahartowani, ślepani powstali, zostali wysłani, są na fali tsunami, Titanic. Rozbić lecz poskładani. I lecę sobie z tym dalej. Gdzie są kurwa? To mu zabrakło, ale chuj. Gdzie są parasole, bo przypierdolę, pozdrawiam sobie moją ciotkę Mariolę.
Ale to nie mógł teraz.
To nagrywa się dalej. Dogi, ty masz pierdolony talent i mnie nie pierdol, bo to jest kurwa proste, na tym bicie Dogi lata jak pierdolony helikopter. Teraz kurwa Dogi, rozpierdalamy formę, rozpierdalamy gadkę, mamy zagadkę. Ale tym pobiję, nie? Po hebrajsku, czy tam jakiemuś się. I to po francusku. A jak to było? Nie, zapomniałem języku, kurwa, po kolumbijsku. Parlamenta, parlamenta italiano, con cion, cion, cio, Hiszpania, Espaniole. <laughs> Mogę szybko nawijać, a nawet kreski nie przypierdolę i to jest kurwa. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest kurwa? Pięć ten przekaz trafia jak kula w łeb. Trafia jak kula w łeb. Abdul wjeżdża rowerem na sklep. <laughs> Dobra, wystarczy cięcie na ratę.